Siemanko miłośnicy detailingu. Dzisiaj pokażemy Wam, jak tanio i przede wszystkim samodzielnie możecie odświeżyć powłokę lakierniczą swojego samochodu, a w dodatku nie używając do tego żadnej maszyny polerskiej.
Mateusz ma na myśli nic innego jak właśnie polerowanie ręczne. Jest to naprawdę budżetowa metoda odświeżenia lakieru, a wiemy, że wielu z Was chciało ten odcinek, więc wychodzimy Wam naprzeciw i dzisiaj jest właśnie ten dzień.
Do dzisiejszego zabiegu, który będziemy Wam prezentować, będziemy potrzebować pada polerskiego przeznaczonego do polerki ręcznej, uchwyt na pada z rzepem i oczywiście pasty, która także nadaje się do polerowania ręcznego.
Ważne jest to, żeby to była właśnie pasta one-stepowa, ale jeżeli chodzi o samą pastę i pada, o tym powiemy zaraz więcej. Ponadto będziemy potrzebować wody do impregnacji pada, jak i również dwóch mikrofibr do docierania pasty. Co jest jeszcze ważne, że pastę, jak i również pada polerskiego wraz z chwytem możecie znaleźć w naszych okazjach Allegro. Link oczywiście znajduje się w opisie.
Zanim zaczniemy działać, może krótko omówmy produkty, na których będziemy pracować. Zacznijmy od pasty polerskiej. Jest to pasta przeznaczona do jednoetapowej korekty lakieru, nazywa się One Polish od firmy ZviZZer, która usuwa płytkie rysy, a także nabłyszcza lakier. A co jeszcze jest ciekawego, ma w sobie preparat, lubrykant, który ten lakier nam zabezpieczy. Dodatkowo nie zawiera silikonów i olejków, a także może być stosowana przy polerowaniu maszynowym jako antyhologram, co też przy polerowaniu ręcznym na pewno może nie usunie kompletnie nam hologramy, ale na pewno zminimalizuje ich występowanie.
Co jest właśnie bardzo ważne, żebyśmy zwrócili mega uwagę na ścierność pasty. Nie może być to pasta na przykład mocno ścierna typu heavy cut, bo naprawdę narobicie sobie kipiszu na lakierze. Mnóstwo hologramów, czyli tych mikrorys, które w słońcu wyglądają koszmarnie. Naprawdę kierujcie się tym, żeby pasta była z przeznaczeniem do one stepa. Ale jeżeli chodzi o samego pada polerskiego, mamy tutaj pada, który średnio by się nadawał do maszyny polerskiej, dlatego że pad jest mega niski. Jeżeli chodzi o sam chwyt, jest to chwyt z pianki poliuretanowej. Jest to mega na plus z tego względu, że nie uszkodzimy w jakiś sposób na przykład sobie klamek polerując, bo jakby chwyt był plastikowy, byśmy mieli problem.
Na przykład.
Jeżeli chcielibyście założyć na chwyt na przykład pada do maszyny polerskiej, nie widzę żadnych przeciwwskazań, jednak weźmy pod uwagę właśnie samą grubość, jak i same obroty, które musimy stosować przy polerowaniu ręcznym. Chyba nikt nie wyciągnie 1600 obrotów.
Na pewno są asy.
Może jacyś szybcy goście się znajdą na kanale.
Ręczni.
Ręczni szybcy goście. Ale naprawdę kierujmy się tutaj właśnie tym, żeby ten pad był dobrany pod polerowanie ręczne.
Zanim zaczniecie polerować, pamiętajcie o tym, żeby zabezpieczyć wszelkiego rodzaju niemalowane plastiki, ponieważ mogą zajść pastą i tu później będzie problem z wyczyszczeniem tego. Pamiętajcie o tym, że zawsze na początku polerowania, czy to jest ręczne, czy to jest maszynowe, zawsze należy zaimpregnować na początku pada. My w tym przypadku użyjemy wody, wystarczy jeden psik z dużej odległości, żeby też nie był mokry ten pad. Rozetrzeć i w zasadzie pad już mamy zaimpregnowany. Tak samo jak każdą pastę, zawsze trzeba ją dobrze wymieszać, dobrze wstrząsnąć. Tym bardziej, że ta pasta, którą my będziemy dzisiaj używać, ma w środku też w sobie zawartość lubrykantu, który ma za zadanie zabezpieczyć lakier. Więc musimy też bardzo dobrze całą zawartość puszki czy też tubki wymieszać. Nakładamy tyle samo pasty, co przy polerowaniu maszynowym, kilka niewielkich kropek wielkości ziarna grochu. Następnie wyznaczamy sobie obszar, na którym będziemy pracować i kolistymi ruchami, takie dosyć żywe ruchy, docisk nie za mocny. Widzę, że pasta już mi zanikła, więc oznacza to, że pastę wypracowałem. Teraz zetrę i możemy zobaczyć, jaki uzyskaliśmy efekt.
Mateusz pracował na elemencie około 6 minut. Ja jestem mega usatysfakcjonowany efektem tego, ponieważ przeznaczyliśmy na to naprawdę bardzo niski budżet, a efekt jest naprawdę wow.
Tak, no szczerze mówiąc, po dotarciu pasty byłem w szoku, ale dobra, nie usunęliśmy głębokich rys, no bo jednak się do tego jednak się na to nie nastawialiśmy, żeby pousuwać głębokie rysy, ale usunęliśmy te płytkie rysy i te mikrorysy. A co najważniejsze, usunęliśmy wszelkiego rodzaju zmatowienia i skutki oksydacji lakieru. Poza tym lubrykant, który zawiera pasta, doskonale nabłyszczy cały element.
Producent deklaruje, że lubrykanty, które są zawarte właśnie w tej paście, mogą zabezpieczyć lakier nawet do 12 miesięcy. A ja chciałbym Wam jeszcze przypomnieć, że te produkty znajdziecie w naszych okazjach Allegro. Link oczywiście znajduje się w opisie.
No tak, i nie przedłużając, jeżeli podoba Wam się odcinek, zostawcie kciuk w górę, subskrybujcie nasz kanał i nie zapominajcie o naszych social mediach, bo tam właśnie możecie się z nami kontaktować. I dziękujemy za to, że się z nami kontaktujecie. I do zobaczenia w następnym odcinku.
Cześć!